Wesołe przygody bliźniaków Klary i Kuby. Klara, Kuba,
Laura.
mama Patrycja, tata Piotr.
Nowy przyjaciel Klary i Kuby łapie złodzieja.
Pewnego słonecznego dnia Klara z Kubą i Laurą bawią się na podwórku.
Klara, pogramy w piłkę?
Może za chwilę. Teraz muszę pobawić się z Laurą.
Nagle zza krzaków słychać cichy pisk i wycie.
Klara, słyszysz? Tam za drzewem coś chyba jest.
Kuba powoli podchodzi bliżej.
Hmm, skąd on tutaj się wziął? Klara, za drzewem jest jakiś pies.
Pies? Uważaj, żeby cię nie ugryzł.
No coś ty, on jest bardzo wystraszony.
Dzieci, śniadanie!
Mamo, mamo, nie uwierzysz, co się stało.
Co takiego?
Mamo, w naszym ogródku jest jakiś pies.
Ojejku, a skąd on się tutaj wziął?
Czy możemy go zatrzymać? Proszę, tak bardzo zawsze chciałam mieć pieska. Please.
No coś ty, to wykluczone. Psy to duża odpowiedzialność. A poza tym on ma jakiegoś właściciela, który na pewno teraz się martwi o niego i pewnie go szuka.
Ty nigdy nie pozwolisz mi mieć psa.
Kuba, mama ma rację. Co by było, jakby tobie zgubił się pies? Martwiłbyś się o niego i tęsknił, prawda?
No tak, macie rację. I tak pewnie pójdzie sobie zaraz swoją drogą.
Mamusiu, a możemy dzisiaj zjeść śniadanie na tarasie?
No dobrze, jeśli chcecie, zaraz wam przyniosę.
Super! Dzisiaj zjemy śniadanko na świeżym powietrzu. Cieszysz się?
Tak, tak.
Zasmucony Kuba spogląda na pieska, który w dalszym ciągu siedział obok drzewa i wyglądał na mocno przestraszonego.
Szkoda, że nie może z nami zostać, ale możesz nas odwiedzać.
Kuba, chodź! Mama przyniosła nam śniadanie.
Już idę, idę.
Po śniadaniu poproszę was, abyście poszli do sklepu po mleko i dżem. To zrobię wam na obiad gofry.
Gofry? Pycha! Uwielbiam je.
Smacznego!
Dziękujemy.
Jak zjecie, to mnie zawołajcie, dam wam pieniążki na zakupy.
Okej. Kuba, spójrz, kto przyszedł.
On, on jest chyba głodny.
Miałeś rację. Oj, biedaczek. Ja też się z tobą podzielę.
Po śniadaniu Klara i Kuba wybrali się na zakupy.
Uważajcie na siebie. Idźcie do sklepu i z powrotem, żebyście nigdzie indziej się nie zatrzymywali.
Dobrze, mamusiu.
Po chwili dzieci zauważyły, że ich nowy przyjaciel szedł cały czas za nimi.
Kuba, on cały czas za nami idzie.
Przykro, ale nie możesz z nami iść. Wracaj do swojego pana. Na pewno się teraz o ciebie martwi.
Klara i Kuba poszli dalej, a po chwili zwierzę ruszyło za nimi.
No nie, ale się do nas przykleiłeś. Do sklepu z nami nie możesz wejść. Musisz tu na nas poczekać.
Skulony pies przysiadł przy sklepie i cierpliwie czekał. Nagle pod sklep przyszedł podejrzany gość z brodą.
Hmm, Azor, ładnie to tak uciekać? Za karę nie dostaniesz dzisiaj nic do jedzenia. Może w końcu się nauczysz słuchać swojego pana. Spróbuj mi znowu uciec, to jak cię znajdę, to dam ci popalić.
Mleko mam. Kuba, a ty znalazłeś ten dżem?
Są, ale nie ma naszego ulubionego truskawkowego.
Oj, to szkoda, ja tylko taki lubię.
No ja też. To może zapytamy pani sprzedawczyni, czy nie ma innych smaków.
O, świetny pomysł. Proszę pani, czy jest może dżem o smaku truskawkowym? Bo nigdzie nie możemy go znaleźć.
Hmm, rano jeszcze widziałam kilka sztuk. Chodźcie, zaraz sprawdzimy.
W tym czasie do sklepu wchodzi właściciel psa. Wykorzystuje sytuację i zakrada się pod ladę, gdzie zabiera wszystkie pieniądze z kasy.
Ale dzisiaj mam szczęście. Ha, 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 ha. Ha, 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 już mnie nie ma. Azor, uciekamy! Azor, słyszałeś, ty głupi psie? Przestań na mnie szczekać.
Klara, słyszysz, jak szczeka ten pies? Ciekawe, co się stało.
Słyszę, to bardzo dziwne. Do tej pory nigdy tak nie szczekał.
Szybko chodźmy zobaczyć.
Dzieci wybiegły ze sklepu, a pani ekspedientka zauważa brak komputera i pieniędzy w kasie i przerażona krzyczy.
Ojejku, ktoś mnie okradł! Złodziej! Złodziej!
Pies nadal głośno ujada na swojego właściciela i nie daje mu uciec.
Co ty wyprawiasz? Daj mi spokój, bo gorzko tego pożałujesz.
Piesku, co się dzieje? Czemu szczekasz na tego pana?
O nie, to ten złodziej! On ukradł mój komputer i pieniądze!
Naprawdę? W takim razie niech pani dzwoni szybko na policję. Ten pies próbuje go zatrzymać, więc może się uda.
Tak, masz rację, idę zadzwonić. Halo, dzień dobry, dzwonię ze sklepu na ulicy Zielonej. Proszę szybko przyjechać, bo zostałam okradziona, a złodziej jest jeszcze przed sklepem. Zatrzymał go jakiś pies.
Proszę na siebie uważać, już wysyłam patrol.
Dziękuję, tylko proszę szybko.
Azor, nie wygłupiaj się! Azorku, puść swojego pana!
Tym razem właściciel próbuje udobruchać psa dobrym słowem, jednak nawet to nie pomaga.
Ty wredny psiuchu, pożałujesz tego gorzko!
Stać, policja! Proszę się nie ruszać! Pies nadal szczeka.
Już dobrze, piesku. Pan policjant wszystkim się teraz zajmie. Możesz już przestać szczekać.
Chodź do nas, proszę.
Pies bez namysłu poszedł w stronę Kuby i Klary, tak jakby rozumiał każde ich słowo.
Dobry i mądry piesek.
Proszę odłożyć wszystko, co pan zabrał i położyć ręce przy ścianie. Proszę się nie ruszać i zrobić to, co każę. No to teraz sobie porozmawiamy na komisariacie, ale z tego, co mi się wydaje, jest pan tam częstym gościem.
Bardzo panu dziękuję za schwytanie złodzieja, inaczej musiałabym oddać wszystko ze swojej kieszeni.
Nie ma za co. Zresztą podziękowania należą się bardziej temu psu. Brawa dla niego.
Tak, to prawda, on cały czas czekał i powstrzymał go od ucieczki.
A najgorsze jest to, że ten zły pan jest właścicielem Azora. Azora, bo tak go nazywał.
I co teraz stanie się z Azorem?
Prawdopodobnie trafi do schroniska.
O nie, tylko nie to!
Nagle pod sklep podjeżdża tata Klary i Kuby.
Tatuś, a co tutaj robisz?
Właśnie wróciłem z pracy i mama mnie po was wysłała, bo martwi się, że długo już nie wracacie.
Nie uwierzysz, co się stało.
Dzieci szybko opowiedziały tacie całą historię.
Nie chcę, żeby Azor trafił do schroniska.
Tam i tak będzie miał o wiele lepiej niż u tego złodziejaszka, który bardzo źle go traktował.
Ale on tak bardzo do mnie i Klary się przyzwyczaił. Czy moglibyśmy go zostawić?
Obiecujemy, że będziemy się nim opiekować. Prosimy, tatusiu.
Mmm, jeśli mama się zgodzi, to ja też.
Hurra!
Powiedziałem, że jeśli mama się zgodzi. W domu okazało się, że mamie bardzo zrobiło się szkoda pieska i pozwoliła zostawić go w domu na zawsze.
Mam nadzieję, że u nas będzie ci się dobrze mieszkało.
Drogie dzieciaczki, jeśli podobało Wam się, zostawcie dla nas łapkę w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału Ciekawe Zabawki.
Piszcie komentarze, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!